Niechaj żyje stara cnota, daj nam dalej kisnąć Boże, jedno, drugie, trzecie może. Wiwat prawy patriota.
Tak? Proszę bardzo, proszę.
Dzień dobry, czy mogę? Nie przeszkadzam? Tak na chwilę dosłownie.
Witam panią, witam. Proszę dalej, proszę.
Bardzo pięknie pan recytował, naprawdę, tak wyraźnie. Ludzie teraz tak bełkoczą, a pan tak inaczej.
<laughs> Dziękuję, dziękuję pani. Cieszę się, że się pani podobała moja recytacja.
O tak, i mnie, i rodzinie, bo ja tu z mężem i córką.
O, czyli takie rodzinne spotkanie z, z kulturą. <laughs> Brawo, brawo, pochwalam.
No tak, trzeba czasem. Pomyślałam, że wejdę do pana i powiem, że pięknie.
Pani zapewne po autograf.
No nie, ale nie to, żebym nie chciała, <laughs> tylko że ja już mam od pana. O tak, kiedyś w Krakowie byłam na panu, no to znaczy na sztuce z panem i mam taki program, a tam pan mi się wpisał. A obok Krzyś, no ten <laughs> Globisz, co za aktor, no i Ania Dymna, och kochana nasza, ze Znachora, no i przecież trędowata też.
Aha, nie. No nie, nie. Trendowata to jednak kto inny.
No, no może, no, a, no ale podobna, też taka ładna.
Ładna, jasne. Widzę, że pani tak bliżej teatru raczej, prawda? Skoro per Ania, per Krzyś.
Panie Chrząstkowski, aktorzy to przecież nasz skarb, jak rodzina prawie.
Chrząstowski. Mm, tak, tak, tak. Miło mi. Czyli lubi pani teatr?
A nieraz się wybiorę, jak coś dobrego dają, na komedię to już szczególnie. No te o hormonach to zawsze, jak w dym walę.
O hormonach. A, i kto to wystawia? Zapewne jakiś Narodowy Teatr Edukacji.
A nie pamiętam. Jedna była o męskich, tych, no wie pan, problemach, no a menopauza, no to wiadomo. <laughs> Wie pan, człowiek się śmieje, ale z tego teatru zawsze coś się wyniesie.
No świetnie, skoro tak. E, no a w jakiej sprawie wobec tego pani do mnie, bo nie, zajęcia prowadzę dzisiaj jeszcze z młodzieżą, rozumie pani, dziś jeszcze.
Tak, ja zorientowana jestem. Ja wiem, że pan młodzież kształci na aktorów. Tak, tak.
No tak, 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 uczymy się teatru, uwrażliwiamy na sztukę, na kulturę.
Ależ mądrze. Właśnie chciałam pana prosić, bo córka czeka za drzwiami, a ja chcę pana, gdyby tak, żeby pan posłuchał, jak ona wiersze mówi.
A no to proszę ją zapisać na zajęcia teatralne.
No planuję, owszem, ale pan jako autorytet może wysłucha, bo to wiadomo.
No, wie pani, właściwie to nie.
Ale bardzo mi zależy. Tylko jedną zwrotkę, czy ona potrafi.
No dobrze, dobrze, miejmy to za sobą, zaprośmy ją tutaj. Jak córka ma na imię?
Magda, Magdalena.
Magdalena. Pięknie.
Yy, chodź, Madziu, powiesz, co umiesz, no, ukłoń się tylko.
Dzień dobry.
Witam cię, Magdo, miło mi, miło mi cię poznać. Podobno lubisz wierszyki.
Eee, lubię, ale wolę lalki i bawić się z koleżankami albo ćwiczyć.
Aha, ale masz dziś jakiś wierszyk w pamięci.
Mama kazała mi się nauczyć, a w szkole to pani ciągle nam zadaje i potem te, to, to się martwię, że zapomnę.
No, ale teraz absolutnie się tym nie martw, tylko mów tak, jak go czujesz, rozumiesz, po swojemu.
No, wyprostuj się i mów.
Eee, trochę się wstydzę.
Ej, śmiało, nie wstydź się. A co to za wierszyk?
Danuty Wawiłow.
Brawo, Danuty Wawiłow. Całe szczęście, że nie jakiś patriotyczny.
No mów.
Zapach czekolady. Przyszedł do nas wujek Władek. Przyniósł wielką czekoladę z orzechami, z rodzynkami, w pięknym pudle, z obrazkami. Kiedy będę grzecznie siedzieć, dadzą mi ją po obiedzie, choć zamknięta jest szuflada, wszędzie pachnie czekolada.
Tak, tak, Magdo. Widać, że, że rozumiesz ten, ten utwór, ten wierszyk, że wydaje ci się taki prawdziwy.
Jest śmieszny.
O właśnie, tak, śmieszny, jest ci bliski, no bo dzieci przecież marzą, marzą o czekoladzie, prawda?
Tak, właśnie. Mamo, mogę już iść, bo tato czeka. Na lody chcemy.
Idź, idź. I, i, i co pan sądzi?
Ale o czym?
Jak pan ocenia, czy ona ma szansę pójść do szkoły aktorskiej?
<laughs> Do szkoły aktorskiej, no. Z tą szkołą aktorską dzisiaj to bym e, jednak uważał. Słyszała pani, jakie mają metody nauczania. Proszę pani, no tak. E, p, p, proszę pani, pani, jak pani ma na imię właściwie?
Halina jestem, Szymańska Halina.
A, No, czyli moje nazwisko pani zna, ja pani też, więc y, proszę posłuchać, pani Szymanowska.
Szymańska.
Córka jest dopiero w szkole podstawowej, to dziecko jeszcze, prawda?
No tak, ale pan wie, takie teraz czasy, że przedszkole trzeba zaklepać, jak dziecko się rodzi. Z wyprzedzeniem wszystko. Nie chcę więc czegoś przespać.
No, <laughs> nie wygląda pani na kogoś, kto coś przeoczy.
A jednak warto pytać mądrych ludzi. Dzieci znajomych opowiadały mi o zajęciach z panem, jak pan cudownie tańczy, wygina ciało, naśladuje zwierzęta. Córka też uwielbia zajęcia ruchowe.
Ruchowe to nie ja. Wyginam ciało, nie ja, niestety. To kto inny, to kolega mim, kolega mim.
Haha, y, może, ale pan też na pewno wiele potrafi. Y, bo to wie pan, każdy coś tam. Ja na przykład muszę codziennie sprzątać, no nie zasnę bez wymycia podłogi. A tak mop łapie i heja!
No, <laughs> co? O, cudownie!
Mopem, tak, porządnie, z płynem, rzus, puch, pach, ślizgiem, wie pan, żeby mokre nie zostało i żeby smug też nie. O tak, to trzeba szmatę wykręcić, o tak, kurze potem tak.
A! Psiuk, psiuk, szmatką tak, raz, dwa, trzy na wznak, no ona błyska, proszę, tośmy się po, <laughs> pokomplementowali, brawo, brawo. Yy, tak, <laughs> tylko że ja już muszę, rozumie pani.
No wiem, wiem, ale jeszcze tylko i, i znikam.
Mm, tak, tak, proszę.
Bo taka okazja i miło mi się, <laughs> a chciałam zapytać, jak pan te dzieci by mógł wypromować?
Proszę pani, z tą promocją to nie jest tak, to nie o to chodzi.
No rozumiem, ale gdyby pan, panie Chrząstkowski, poćwiczył z nimi na blachę wiersze, sztuki, a może gdzieś do serialu pan ma wejścia, to każda rodzina by się ucieszyła, że dzieciaki na ekranie.
Chrząstowski. Z tym dzieciakami na ekranie to chyba idzie pani za daleko. Ja, proszę pani, pani Szymanowska, takich możliwości niestety nie mam.
No, Szymańska, tak myślałam, bo jak się wchodzi na pudelka, to nic o panu, za to o innych.
Płylka, aż zazdroszczę.
No, choćby w takim tańcu z meteorami. Jakby pan, to już, już coś.
Rozumiem, że pani marzy o dansowaniu z meteorem, prawda? Ma pani takie znawstwo tematu.
Aż tak to nie.
Ale może jednak, no, no coś w zanadrzu, prawda? Jakiś angaż u Scorsese.
Nie. Nie, nie, nie.
Martin Scorsese.
Raczej nie. Ale wie pan, takie czasy, że trzeba inaczej jakoś się ustawić, bo pandemia, a aktorstwo to o, o, o.
I pani ma pomysł.
Się pan rozejrzy, jedna aktorka pasztety piecze.
To ja już zakasuję rękawy, już zabijam królika.
A ten, ten, o, o, śpiewa taki ten chudy z wąsem, oj, coś tam z mlekiem, no o, o, podsiadło.
Tak? No i co podsiadł? Co z nim?
No, serniki piecze.
Serniczki piecze. Zazdroszczę, zazdroszczę.
Ponoć całkiem, całkiem, a, a pan Czarek z Edytką, no, Pazura, to na kolację zaprasza.
Na kolację. Szał ciał. A gdzież on na tę kolację zaprasza?
Do siebie.
Do siebie.
Tak, tak, do siebie na kolację.
A!
Aha, i z żoną sami lepią pierogi.
Uuu, pierogi, pewnie ruskie. Czyli co, sugeruje mi pani, że mam wbić w gastronomię?
No, można, są też inne propozycje.
No oczywiście, że są. Na przykład granie do kotleta.
No, z ludźmi, wie pan, trzeba też.
Tak, oczywiście. Bardzo dziękuję pani za tę radę. Nie, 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 tak. Świetnie.
No proszę, ja, ja po prostu chciałam u pana złożyć zamówienie.
U mnie? Zamówienie na co?
Na recytację.
<laughs> Ale to, to jaka okoliczność? To czyjeś urodziny, jubileusz?
No nie.
A ślub, może ślub?
No coś bardziej smutnego.
O, stypa?
No, no nie całkiem.
Nie całkiem stypa?
No wie pan, o uczczenie psa chodzi.
Psa?
No tak.
Hmm. O, o. Psia krew. A cóż to za bohaterski pies, piesek? Ratownik policyjny, przewodnik, nordycka psia krew, nieszczęście ty moje.
Farcio.
Farcio. A któż to jest?
Był, proszę pana, był mój pies, kundelek, <laughs> o, taki gdzieś.
O, to taki, taki gdzieś.
Jak członek rodziny, zawsze z nami.
O, proszę pani.
Liczyłam na współczucie, zrozumienie.
Nie, no, no oczywiście ja potrafię, empatia, tylko że cała ta sytuacja...
Sytuacja jest taka, że mam już gotowy wiersz, proszę pana, i tylko trzeba go przeczytać. Planujemy spotkanie rodzinne, chcieliśmy wspomnieć przyjaciela.
Przyjaciela.
Będzie pan honorowym gościem. Uświetni pan.
Nie, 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 bo pani mnie zawłaszcza, pani mnie osacza.
Nie. Nie, nie, nie. Proszę tylko. Farcio zasługuje na dobre słowo, no trochę poezji. Lubił słuchać czytania.
Pies, pies ideał, tak, nadpies, można by powiedzieć. A co za rasa? A może to jest łyżew? A może taki mały, biały dupelek?
Oj tak, taki był. <laughs> Też o, reagował na pański głos.
Mój głos jakim cudem? Czy myśmy byli sobie przedstawieni? No nie, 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 to jest jakaś historia z księżyca.
A żeby pan wiedział, że Farcio wył do księżyca, jak leciała reklama z panem. O, o tak, au, au,
<laughs> Czy pani...
Pamiętam, pan był dowódcą statku kosmicznego. Jak on czuł te klimaty, piszczał, pi, pi, pi. I, i tak radośnie mlaskał. Mua, mua.
To jest jakaś, to jest jakaś farsa.
Przecież ja nie mówię, że za darmo. Ugościmy pana. Ha, zawsze taka twarz na imprezie, to jakby nie było.
Co? trzysta Nie, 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 proszę się zwrócić do kogoś z mediów.
No próbowałam, no ale taki czas, że pozajmowani. Chyra sprząta u kogoś, pazura przy tych pierogach. No niech się pan zlituje, no taka przysługa, no.
Nie, tam, on umie lepić pierogi, a nie poezję czytać. Czterysta?
No o, o tu proszę, wszystko wydrukowane. Ja już poszłam w koszty.
Nie, no nie, no nie, nie, nie. Pięćset.
A niech stracę.
No. Na farcia. O ty, któryś wielkiego miał w psim bycie farta. Nie kundelka to żywot, lecz królewskiego harta. Na spacery troskliwie byłeś prowadzon od rana przez tobie oddanego opiekuna Bogdana. Karesy miałżeś zapewnione ze strony lubej Haliny, tańczącej dziko z mopem przez długie godziny. Z Madzią związanyś ściślej niż rzep z twym ogonem. Dzisiaj spłakani wszyscy, zmartwieni twym skonem.
Brawo, brawo, brawo! Brawo! Brawo, brawo, brawo! Brawo!